1000 lat temu Seneka rzekł, śmierć to reguła, a nie kara. Cóż za piękne słowa, Seneka jest autorem jeszcze jednej sentencji pasującej tu jak ulał.
Szintén ideillik az élet.
Nie otrzymujemy krótkiego życia, sami je skracamy.
Ha ezt a két dolgot megfontoljuk,
Wniosek z tego, że życie ludzkie jest ograniczone, ale kiedy i jak nadejdzie śmierć, to nie wszystko jedno.
hogy a halál mikor és milyen körülmények
Czyli możemy mieć wpływ na stan naszego zdrowia, a raczej moglibyśmy mieć, gdybyśmy o to zadbali.
oda figyelni.
Dopóki nie zachorujemy, nie troszczymy się wcale o zdrowie, myśląc, że nie ma czemu zapobiegać.
Nie zwracamy uwagi na zmiany w naszym organizmie, wierząc, że takowe nigdy nie nadejdą, ale one nadejdą.
Az ősi kínai mondás
Starożytne chińskie przysłowie „niech twoje pożywienie będzie twoim zdrowiem” zawiera głęboką mądrość.
a gyümölcs és a zöldség fogyasztásnak
Warzywa i owoce mają działanie chemoprewencyjne.
chemoprevenció azt jelenti, hogy a gyümölcsök
Oznacza to, że ich składniki w drodze procesów chemicznych wywierają pozytywny wpływ na zachowanie zdrowia i zapobieganie chorobom.
Aktywne składniki warzyw i owoców wzajemnie się uzupełniają.
Mind a kettő
Ważne są zarówno warzywa, jak i owoce, bo jedne zawierają takie substancje, których nie ma w drugich i odwrotnie.
olyan amit a másik nem.
Jeżeli na stół trafiają dzień w dzień świeże warzywa i owoce, znaczy, że gospodyni udaje się zatroszczyć o zdrowe odżywianie rodziny.
25-30 deko owoców może pokryć nasze dzienne zapotrzebowanie na substancje niezbędne dla zdrowia.
W dzisiejszym rozpędzonym świecie często brak czasu na zdrowe odżywianie. A jeśli już ktoś ma świadomość, jakie to ważne dla niego i jego rodziny, to i tak znajdzie się w trudnej sytuacji. Można co prawda gdzieniegdzie kupić świeże warzywa i owoce, ale nie znamy ich pochodzenia, ani nie wiemy, jaki jest dla nas optymalny zestaw.
Nincs módunk
Alapvető hit az,
Powszechne jest mniemanie, że zjadając jabłko dostarczamy wszystkich czynników potrzebnych dla zdrowia.
az egészségügy nem így van.
Nic błędniejszego.
Nincs olyan gyümölcs, egyedül
Żaden z owoców nie zawiera wszystkiego naraz, zwłaszcza jeśli chodzi o owoce o bladym zabarwieniu.
egészségünk védelméhez.
Wszak naprawdę wartościowe owoce mają żywe barwy.
Az igazi értékes gyümölcs
Bierze się to stąd, że pod wpływem światła słonecznego związki chemiczne o funkcjach ochronnych znajdują się pod skórką owoca.
állítja elő.
Po raz pierwszy na fizjologiczne znaczenie flawonoidów zwrócili uwagę węgierscy naukowcy Uniwersytetu w Segedynie, Szentgyörgyi i Rusniaku w latach 1935-36.
Flavonoidok általános antioxidáns
Flawonoidy stanowią element antyoksydacyjnego systemu obronnego organizmu, którego podstawę stanowią witaminy E i C, a do którego należą struktury enzymatyczne.
flavonoidok ebben az egész rendszerben mint
W całym tym systemie spada na nie największy ciężar walki w pierwszym szeregu, bez nich nie byłoby wygranej.
megvédik azokat a hatásokat, ami a
Biorąc na siebie uszkodzenia, chronią przed negatywnym wpływem witaminy E i C.
végső lényeg,
Wszak flawonoidy są łatwiejsze do zastąpienia, przecież ani flawonoidy, ani polifenole to nie witaminy.
Azt szoktuk mondani,
Respiracja to podstawa naszego życia, a jednocześnie to właśnie oddychanie powoduje proces starzenia naszego organizmu.
következtében öregedünk meg, és következik
Tlen to dwulicowy towarzysz.
az oxigén
90% wdychanego tlenu zużyte jest do produkcji przez nas energii.
a szervezetünkben jól hasznos.
Natomiast 5% zbacza na złą drogę, powstają z nich tak zwane wolne rodniki, agresywne cząsteczki o niesparowanych elektronach.
Jelen rendelkező támadó gyökök képződnek, ezeket
Wolne rodniki są do pewnego stopnia niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu.
De ha a szervezetünk normális védekező rendszer,
Jeśli nasz system obronny działa bez zarzutu, to wolne rodniki nie będą w stanie uszkodzić tkanek, bo ich nadmiar zostanie zduszony w zarodku.
vagy a termelésüket tudja meggátolni.
Dlatego potrzebna nam jest żywność pochodzenia roślinnego, żebyśmy mogli zapobiec powstawaniu zbyt wielu wolnych rodników lub zneutralizować ich działanie.
Tudjuk.
U osób palących procesy te przebiegają znacznie silniej.
Oxidatív stressz.
Wrażliwość organizmu na negatywne skutki działalności wolnych rodników wzrasta również z wiekiem.
Szervezete annál
Im człowiek starszy, tym słabszy.
a gyerekeknél is
Z kolei dzieciom zagraża on z powodu wielkiej aktywności fizycznej.
az oxidatív
Dlatego świadome odżywianie należy rozpocząć bardzo wcześnie, bo dzięki temu możemy zapobiec wielu późniejszym chorobom.
Wartość suplementów rodziny Flavon Max polega właśnie na tym, że wzbogacają nasz jadłospis w takie pożyteczne dla nas owoce i warzywa, których prawdopodobnie nie jemy ani razu w roku, a jeśli już, to w niewystarczającej ilości.
Nasza firma produkuje suplementy diety z całkowicie dojrzałych owoców, które pochodzą z nieskażonych terenów.
És teljesen tiszta gyümölcsökből készül,
Dzięki temu możemy dostarczać sobie naprawdę pożytecznych, aktywnych substancji dostępnych we flawonie przez cały okrągły rok.
Te same aktywne substancje badane pojedynczo in vitro mogą mieć zupełnie inne działanie fizjologiczne niż badane in vivo w połączeniu z innymi związkami. Ta właściwość ma wielkie znaczenie w suplementach diety, a szczególnie w przypadku Flavon Max i Flavon Green, gdzie komasuje się ogromna ilość wręcz tysięcy czynników aktywnych. Oznacza to, że w suplementach diety pomiędzy składnikami zachodzą wzajemne relacje zwane synergią, co można zrozumieć jako wzmacnianie swoich pozytywnych wpływów nawzajem w poszczególnych związkach. Synergia może spowodować nawet czterokrotny wzrost mocy danej substancji.
Nasza firma produkuje obecnie 5 rodzajów suplementów. Wszystkie należą do jednej rodziny. Można by nawet powiedzieć, że to wariacje na jeden temat. Flavon Max przeznaczony jest dla dorosłych narażonych na stresy czy wysiłek fizyczny w przeciętnym stopniu. Żyją sobie spokojnie, a ponieważ ich organizm nie otrzymuje po prostu codziennie odpowiedniej dawki warzyw i owoców, mogą sobie ten brak uzupełnić flawonem. Jak tylko Flavon Max pojawił się na rynku, od razu powstała potrzeba stworzenia podobnego suplementu dla dzieci, bo Flavon Max zawiera żeńszeń, którego raczej nie należy podawać dzieciom. W ten sposób narodził się Flavon Kids, składający się z owoców, które przyczyniają się do harmonijnego wzrostu dziecka i zwiększają jego odporność na zakażenia, stąd m.in. wiśnia i jeżyna. Flavon Max Plus polecam wszystkim sportowcom i menadżerom, jak również osobom wykonującym ciężką pracę fizyczną, czyli tym, którzy potrzebują codziennie zwiększonej dawki antyoksydantów. Flavon Green to produkt warzywny. Zawiera 10 różnych warzyw i jeden owoc. Spełnia podobną funkcję co jego poprzednicy. Zaspokaja zapotrzebowanie organizmu na aktywne substancje, tym razem znajdujące się w jarzynach. Spożycie warzyw jest chyba jeszcze większym problemem niż owoców. Z reguły owoce są słodkie, więc jemy je chętnie. Ale spróbujmy dziecko nakarmić czosnkiem lub brokułami, a niekoniecznie będzie zadowolone.
Viszont egy
Natomiast jedna łyżeczka naszego żelu stanowi esencję aż 10 warzyw, takich jak szpinak, seler czy czosnek.
Tudjuk-e venni a
Wyzwania stawiane przez dzisiejszy świat nabrały tempa. Czy jesteśmy w stanie dotrzymać im kroku bez wyniszczenia naszego organizmu lub sięgania dla pomocy po szkodliwe substancje? Czy dostatecznie dbamy o nasz organizm, zdrowie w czasach, gdy stres zżera nas z dnia na dzień?
Hasznos növényi anyagokkal
Flavon Active zaopatruje nas w pożyteczne substancje roślinne, które zdrowo i naturalnie pobudzają nas, pomagając jednocześnie osiągnąć sukces. Produkt zawiera 8 różnych owoców, które są tego gwarancją. Między innymi znajdziemy w nim zieloną herbatę, guaranę, która ma wysoką zawartość kofeiny, aronię i ananasa.
Is.
Interesująca, wręcz nowatorska jest konsystencja naszych suplementów. Chyba właśnie dlatego nasze suplementy są tak chętnie spożywane przez coraz więcej ludzi.
A nagymamájuk szekrényéből is ki
Bo ich konsystencja przypomina im babcine powidła z lat dziecięcych. Są tradycyjne i bliskie naturze. Trzeba jednak podkreślić, że forma żelu jest naprawdę poważnym wynalazkiem, zwłaszcza w przypadku produktu warzywnego.
Lekvárra gondolok, mert hogy a
Nasze babcie robiły bowiem przetwory z różnych owoców, nawet z dyni. Ale żeby na stół trafił słoiczek żelu wypełniony po brzegi kompozycją z warzyw, to naszym przodkom nie przyszło do głowy.
Specjalna technologia naszej produkcji sprawia, że jeden mały słoik zawiera aktywną moc 35-40 kg owoców.
A legkisebb hasznosulása
Najsłabiej przyswajalna przez organizm jest forma proszku, najlepiej zaś konsystencja żelu.
porított forma.
A więc gdybyśmy proszek oznaczyli jedynką, formę skroploną powiedzmy piątką, to przyswajalność żelu ocenimy na 20.
A lekvárformát.
Żołądek człowieka to istny biologiczny reaktor.
A gyomor az egy
Znajduje się w nim ogromna ilość substancji w niezwykle drastycznych warunkach.
Ha a bevett
Jeżeli coś po spożyciu, na przykład suplemencie diety, zostanie strawione w żołądku, nie dotrze już do miejsca wchłaniania, czyli do jelit.
ami a vékony bél. Tehát a
Forma żelu chroni te cenne substancje przed przedwczesnym strawieniem i dzięki czemu zapewnia im idealną przyswajalność. Niezwykle ważnym wymogiem naszej firmy jest stała, udokumentowana, wysoka jakość surowców do produkcji suplementów.
Rendszer is garantálja, így a
Gwarantują nam to znane europejskie systemy jakości.
Alapkövetelmény cég.
To nie są leki. Pozytywnego wpływu preparatów nie należy mylić z leczniczym działaniem leków. Flawonoidy są niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Najważniejszą rolę odgrywają w profilaktyce i stabilizacji zdrowia. Z analiz naukowych wynika, że ani Flavon Max, ani Flavon Green nie mają ubocznych skutków.
1 września 2011 roku w parlamencie rodzina naszych produktów została wyróżniona Nagrodą Węgierskiego Produktu.
Otrzymaliśmy także inną nagrodę, z której jestem dumny. Kiedyś przyznawano nagrodę Produkt Najwyższej Jakości w węgierskim przemyśle rolniczym. Otrzymały ją tylko 4 firmy. Jedna z nich to mające stuletnią tradycję przedsiębiorstwo znane nie tylko w kraju, ale i w Europie. Myślę, że znalezienie się w takim gronie jest dla nas bardzo poważnym wyróżnieniem. Ostatnio, kiedy leciałem samolotem nad Europą, było piękne, bezchmurne niebo. Spojrzałem w dół i widziałem mnóstwo domów aż po horyzont. Pomyślałem, w jak wielu z nich jeszcze nie znają Flavon Max. Naszym celem jest, żeby wiedziała o nas każda rodzina, w każdym z tych domów.